Witaj, strudzony podróżniku z dalekich ziem. Ach, z wielką chęcią spojrzałabym w twoją przyszłość moim bursztynowym okiem, gdybym tylko mogła. Pustynne noce są podłe. Śpij spokojnie, wiedząc, że nad tobą czuwam. Rób swoje! Zbyt łatwo. Tarcza nie jest wystarczająca, by chronić to, co najcenniejsze. Właśnie dlatego muszę dzierżyć włócznię. Usłysz me wołanie! Ta nowa siła, którą uzyskałam, przygotowuje mnie na szlaki, które czekają w przyszłości.